Hej, witam Was na moim kanale, na kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was tutaj, jak widzicie, z paczuszką. Paczuszka jest od Jacka 66, Jacka z kanału Jacek 66, a to z tego powodu, że wygrałem u niego rozdanie z okazji 2000 subskrypcji. Dziękuję Ci serdecznie, Jacku, za tą paczuszkę. Kto jeszcze nie zna kanału Jacka, to zostawię oczywiście link do kanału. Wpadajcie, fajny kanał Jacek drapie zdrapki. No a przy okazji też tam Keno też wysyła. Też mu tam ładnie idzie w Keno. Więc zachęcam Was do zajrzenia, tak, do Jacka, kto go jeszcze nie zna jakimś cudem. Konkurs był na 2000 subskrypcji. No i tam zostałem wylosowany właśnie przez Jacka. I mam taką paczuszkę. Bierzemy się do otwierania. Co tutaj mamy? Oczywiście mój kot jest zainteresowany. O, mamy krem Nivea. Przyda się. Na pewno. Dziękuję serdecznie. O, tutaj coś, jakieś tubki czuję. Co to jest? O, mleko zagęszczone. Dawno nie jadłem czegoś takiego. Znaczy, to jest jakby smak dzieciństwa, takie mleko. Nie jadłem jeszcze. Znaczy, jadłem w dzieciństwie, ale teraz nie. Super. Na pewno spróbujemy. O, czuję tutaj więcej takich tubek. Kolejne fajne mleczko zagęszczone. Super. To jest o smaku waniliowym. A to jest zagęszczone, słodzone. Bez jakiejś tam, bez smaku chyba. Okej. Kolejna tubka. Kolejne mleczko o smaku karmelowym. No, może być super smaczne, fajne. Dziękuję, bo nie jadłem. Znaczy jadłem w dzieciństwie, tak jak mówiłem, to jest dla mnie smak dzieciństwa. Jeśli chodzi teraz, to za dużego nie jadłem, nie piłem, więc super. Spróbujemy. O, jeszcze jest jedno, widzę. A tutaj jest kakaowe. O, fajnie. Częściowo odtłuszczone. O, kot się już dobiera tutaj, chciał mnie ugryźć. A tu co to jest? Co to jest?
Ściereczka. No, ściereczka z mikrofibry. Fajnie, na pewno też się przyda, super, dziękuję. O, tutaj mamy karteczkę z Gostynia, bo stamtąd pochodzi Jacek. Zobaczymy, co tutaj napisał. Mateusz, gratuluję wygranej w rozdaniu na moim kanale. Oby zdrapki dobrze się spisały. Jacek z rodziną, pozdrawiamy. Również Was serdecznie pozdrawiam. Jacek, twoją żonę Basię, no i dzieci. Teraz jesteście na urlopie, wypoczywajcie. Korzystajcie z chwili. Dobrze, bierzemy się dalej. O, tutaj czuję magnes. O, jaki fajny magnes z Gostynia. Super, kolejny magnes będzie na lodówkę. Super, bo zbieram. I tutaj mamy zdrapeczki. Czy jeszcze coś jest? Zobaczymy. No jest pusta kopertka. Dobra, to jest wszystko. Mamy tutaj zdrapeczki. Czekajcie, zaraz do Was wrócę, tylko zrobię miniaturkę. Ok, już jestem, zrobiona miniaturka jako tako. Jeszcze raz, Jacku, serdecznie Ci dziękuję za te wspaniałości, za te mleko. No jestem mega ciekawy tego mleka. Dobra, odkładamy. Super, kartka na pamiątkę. Tutaj ściereczka. Magnesik, super, dziękuję. No i tutaj mamy zdrapeczki w fajnym takim futerale. No i zobaczymy, co mi tutaj dał Jacek. Tutaj chyba już jest pusto, tak jest. I tak, mamy tutaj kotka białego z numerem 72. I Love krzyżówka z numerem 9. O, plaster miodu, dawno nie drapałem, z numerem 33. O, bonus 7 z numerem 3, zielone. Tego koloru jeszcze nie miałem, więc fajnie, super, przetestujemy. No i mamy tutaj krzyżówkę XXL z numerem 1, więc fajnie. Fajne zdrapeczki. Super. Czyli co, bierzemy się do drapania. Tutaj trochę odłożę te wszystkie słodkości, to wszystko, prezenty. A bierzemy się za zdrapeczki. Jacku, trzymaj kciuki, żeby coś tutaj wpadło, a jak nic nie wpadnie, to się nie ma co martwić. To są tylko zdrapki, w tym nie siedzimy, więc... A wiemy, jak ostatnio idą te zdrapki.
Raz dobrze, raz gorzej. Dobrze. Zaczynamy od białego kota z numerem 72. Wygrywające liczby to 17 i 43. Takich liczb szukamy, a mamy 14, 19, 21, 11. Zdrapałem kontrolną, ale tam trudno. 18, 33 i 26. Przegrana jest, ale co tam. Fajnie jest podrapać z innego miasta. Bierzemy się za szybko za krzyżówkę z numerem 9, I love krzyżówka. I szukamy J, Y, a to po 3 może zrobimy. J, Y, P, Y, Y. Tutaj jest pad, abolicja i chyba wszystko. U, U, I, Chile, figura. Tutaj mamy herbatnik, unik i mit. I tutaj jeszcze jest figura I. Kolejne jest S i T. Mit. Sosna dwa razy. Keks, sad. Tutaj jeszcze jest T. Chyba wszystko. Teraz szukamy G, no, kontrola G, K. Znowu z tymi kontrolnymi mam problemy. Wyszedłem z wprawy chyba, z wprawy. O, tutaj jest U niedodrapane. Teraz C i L szukamy. C, L, C, L, Leczo. OK. Kolejne jest M i N. O, mamy pierwsze słowo mit.
O, tutaj jest U. Tutaj jest M. Czekajcie, może to jakoś zmienię trochę, żeby było lepiej widać. Nie wiem, czy tak będzie lepiej. Chyba tak. Dla was i dla mnie. Szukamy M i N. Dobra, kolejne jest E i O, czyli samogłoski fajne. No to H dajcie, poproszę. O, jest drugie słowo keks, czyli jest jakaś szansa, dzień szansy. No H by dało, H by na pewno dało fajną wygraną. D, F. O, było. Było. D i F szukamy. Tutaj mamy, no A też by dało ładnie, no ale nie ma co się czarować. Dobra, C było chyba. Chyba jest wszystko. No i ostatnia literka to jest R. Czy R coś nam da? Chyba nie. Dobra. V, Y, R, czyli ta też jest przegrana, ale nie ma Jacku co się martwić. Tak jak mówię, lubię podrapać z innego miasta, nawet jak one są przegrane. Fajnie jest przetestować inne miasto. Mamy tak, plaster miodu z numerem 33. Chyba to jest ulubiony numer Jacka, z tego co kojarzę. No i szukamy w danej grze trzy takie same symbole, a w bonusie pszczółki. A mamy tak, mamy monetę tęczę, czyli tutaj już nic nie będzie. Kolejno jest bank, złoto, moneta, czyli też już tutaj nic nie będzie. Podkowa, plaster, plaster po raz drugi, plik i save, czyli nie dali. Kolejno jest skrzynia, tęcza, diament, ul, diament po raz drugi, no i drzewko, czyli też nie dali. Mamy tak portfel, korona, save, Złoto, korona, czyli też nic nie ma, drzewko, kończyna i też już tutaj nic nie będzie. No i ostatnia gra to jest podkowa i kwiaty, czyli też tutaj nic nie ma, jest jeszcze szansa na bonus. No w bonusie jest jabłko, czyli ta zdrapka jest przegrana. Zobaczymy jeszcze kontrolne. Mamy N, NZ, no szkoda, ale co tam. Kolejna jest to zdrapka bonus 7, kolor zielony, jeszcze nie drapałem takiego. Szukamy pliku oraz siódemki, siódemka namnoży wygraną razy 2. A mamy tak: klips, cytrynę, rower, piłka, ananas, arbuz, gwiazda, to nie ta zdrapka, chmury, balsam, podkowa, wiśnie, narty, diamenty, kwiat, palma, słońce, zegar, korona i ostatnia szansa to perły. No niestety ta zdrapka też jest przegrana. No i ostatnia zdrapka, taki relaks na sam koniec. Krzyżówka XL z numerem pierwszym. Tutaj Was trochę może oddalę. Z numerem pierwszym krzyżówka, szukamy K, N, C. Pójdziemy tak powiedzmy z trzema od razu. Katakumby. Tutaj mamy C. Tutaj jest N, N, kajakarz. Kajakarza mamy tutaj. K, N, C. Chyba to jest wszystko. Idziemy tutaj. Oka. Sektor. Rawicz. Tutaj mamy N. Dwa razy. Tutaj jest K. Mamy Jana. Ruch.
They suss me out and then they ghost.
Nie wiem, zawsze można dodrapać. Tutaj mamy kosmetyk. K, N. Tutaj mamy N, tutaj jest K. Nina. Kos. Zawsze jest ciężko zacząć krzyżówkę, a jak już się tam trochę potem nadrapie, to już jest łatwiej. Dobra, część jest już zrobiona. Kolejno szukamy M, B oraz P. Czekajcie, może spróbuję to jakoś was bardziej przybliżyć. Dobra. M, B, P. Dobra. M, B, P. Pole. Palestra. M. Dobra. Tutaj mamy P. Tutaj jest M. Dobra. Tutaj mój kot oczywiście już dokazuje, bo mnie cały dzień nie było. Wiecie, od środy zaczynam rehabilitację. No i nie biorę ani L4, ani no urlopu. Urlopu tak nie mam, L4 to trochę szkoda. Oj, dzisiaj odrabiałem, tak. Jutro też co nieco będę nad godzinę odrabiał. Tak w sumie do domu przyszedłem po 13 godzinach. Dobra. No ale trudno. Takie jest życie. MBP chyba jest wszystko. Kolejne to jest U, W, D, T. Tutaj mamy U i W, tutaj jest D, no to A poproszę. U, W, D. Nie widzę.
Ruch. Litwa, Rawicz. Bóg, Uganda. UWD, tak, UWD. Drwal. Dziupla. Wizerunek. Bulla. Tutaj N niedodrapane. Tutaj jest M niedodrapane. Dobra, chyba wszystko. Jak nie, to będziemy potem nadrapywać. Kolejna jest E, F, O. Tutaj mamy E w bonusie. O. Fajnie jest tak właśnie podrapać z innego miasta. Nawet jak są przegrane. Przynajmniej ja tak uważam. Ja tak lubię. O, fajnie było, gdyby coś wpadło, no ale nic z tym nie zrobimy niestety. Skąpi ostatnio lotto. Dobra, tutaj mamy sektor. Dobra. Kolejne O. Tutaj jest E. Kos. No jeszcze jako tako się tutaj nic nie utworzyło. To mamy A. AS, oczywiście musiałem kontrolną zdrapać. AS I. Patrzcie, tylko H brakuje do bonusu. To tutaj mamy od razu dwa słowa. Ada, Boa. Fajnie. Tutaj mamy. Tu jest jakaś szansa.
U było tak, czyli tutaj muszę jeszcze dodrapać. Uwaga, czyli G tylko brakuje. Tutaj jeszcze jest taksi. Pozdrawiam taksi z Pychu. Jeśli mnie, Michał, oglądasz, to cię serdecznie pozdrawiam. Dobra, chyba wszystko. Tutaj jeszcze jest. I. Dobra. O, chyba było tak. O, było, czyli tutaj jest słowo oka. U też było, ale pomijam. O, było tak. Kurczę, ale dużo pominąłem. 2. Pisa. P też było. Uganda, Jan. Tutaj jest P, czyli mamy tutaj epika, drugie słowo na tej krzyżówce, drugiej. Dobra. Coś się tutaj tworzy, ale obawiam się, że po dwa wyrazy na tyle. Tak zawsze kuszą, kuszą i nic z tego potem nie ma. Na trzeciej mamy słowo Nina utworzone. Kos, bo było S. No. Wszędzie po dwa wyrazy dali. Na ten moment. Dobra. I ostatnie trzy literki mamy Y, X i R. No to te X sobie mogli podarować. A co w bonusie by było? No 40. No fajnie by było. Y, X, R. Tutaj jest taksi, ale to nic nie daje. Tutaj też nic. Tutaj było P. R, Y. No, będzie brakowało chyba. Tak jak mówiłem, kusili, kusili. Nic z tego nie wyszło.
Naprawdę mało brakowało. Tutaj jest tak. D było, ale to nic tak nie daje. Tutaj jest ruch. Program G nie dali. I 0 Z nie ma. No brakuje. H nie dali. No, czyli tutaj jest pusto, wszystko na to wskazuje. Mnożnik był razy 3, to nie ma co się dziwić. W bonusie 40 zł, a my mamy 0. Kontrolne są różne. No trudno. Mówi się trudno, fajnie było podrapać z innego miasta, a zdrapki były za 10, 20, 25, za 30 zł zdrapki były. Niestety wszystkie są puste. Wszystkie puste, ale Jacku, nie przejmuj się tym. Dziękuję jeszcze raz serdecznie za tą paczkę, przesyłkę. Dziękuję za te wszystkie dobroci. Za tą ściereczkę z mikrofibry, na pewno się przyda. Przede wszystkim dziękuję za pocztówkę. Magnesik fajny. Super, na lodówkę. Za przypomnienie smaku dzieciństwa mleka zagęszczone. Super, dziękuję. Dziękuję za kremik. Na pewno się przyda. No i za zdrapeczki również dziękuję, które no niestety okazały się puste, ale podrapałem sobie co moje. Co podrapałem, to moje. Dziękuję. Żegnam się z wami. Zostawcie pod komentarzami tam jakieś serduszka dla Jacka. Kto nie zna jeszcze kanału Jacka, serdecznie zapraszam. Na ten moment się z wami żegnam, bo jestem trochę wykończony, tak. Widzimy się w następnym odcinku. Odcinki tam mam nagrane na zapas, bo widziałem, że ten tydzień będzie ciężki, więc są tam na zapas nagrane. Życzę wam wszystkiego dobrego. Hej, trzymajcie się, pa.